Dobry wieczór, by się chciało powiedzieć o 17. Trochę za wcześnie jak na wieczór, ale jest już ciemno. A jeszcze nie jechaliśmy o tej porze naszą trasą przy stawie. Zobaczymy, co tam słychać. Kusimy los, bo tu jest pełno dzików. Kuszenie dzika, tak. Co my zrobimy, jak spotkamy? Co my zrobimy? Nic. Lecimy dalej, zobaczymy. Jeszcze ninja rozwożą zakupy i jedzenie na rowerach. To się nie boją tędy. Jak zwykle jest rozjaśnione przez algorytm telefonu. No, jogginistka też się nie boi dzika. Idziemy. Tak wygląda teren ze światłem, a tak bez. <laughs> Niewielka różnica, co? Żywym okiem jest to inaczej. To co? Idziemy dalej. Bo gdyby teraz tutaj wyszły dziki, to no, świnie sobie tędy przejdą, a my gdzie uciekać? Po tej kracie na mur do góry. O, to w sumie jest bezpiecznie. Ale przejażdżka fajna, wieczorna. Ale fajnie. Jeszcze tu nie byliśmy o tej porze. Zobaczymy, jak będzie wyglądał staw. Tymczasem wąchanie. Wieczorne wąchanie. Milka coś dorwała. Nie zdążyłem wcisnąć, jak skoczyła. A tu już blisko staw. Poświecić ci? Masz. Koniec. Tada! Ale ludzkim okiem żywym tu fajnie to widać wygląda. A tak, co nie, to już jest telefon. Ale fajne odbicia tam w lustrze wody. Ależ dużo ludzi biega, pełno jogginistów i jogginistek. Z 6 osób teraz minęliśmy. Tak jest. Pięknie. Przed chwilą coś dużego, bo pewnie czapla przeleciała. Jeszcze jedno spojrzenie. Podziwiam, bo tutaj nie ma ani jednej latarni. Właśnie tam idzie sobie kobieta z przodu, nie widać jej, bo jest ciemno. I ani dzika się nie boi, ani zboczeńców. Dobrego wieczoru wam życzymy.